Cześć, z tej strony Łukasz z bloga wulkanista kropka p l. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o oznaczeniach na oponach. Tak się zrymowało akurat fajnie. Oznaczeniach na oponach. Przede mną, przed Wami opona zimowa B F Goodrich, model GeForce Winter dwa. Zainteresowanych odsyłam do filmiku, yy, gdzie prezentowałem ten model opony. A w dzisiejszym, yy, op-, filmie porozmawiamy na temat wszelkiego rodzaju oznaczeń umieszczonych na boku opony. Z jednej i z drugiej strony, bo nie, bo nie zawsze jest to tak, raczej nigdy nie jest tak, że obie strony, y, prawa i lewa, y, mają te same oznaczenia. Więc zacznijmy od oznaczeń podstawowych. Nazwa producenta zawsze występuje. Tutaj mamy B F Goodricha, y, czyli oponę klasy średniej pochodzącą ze stajni Michelina akurat. Y, rozmiar opony dwieście pięć łamane przez pięćdziesiąt pięć R sześć, R siedemnaście, przepraszam. Tutaj mamy szerokość opony wyrażoną w milimetrach. pięćdziesiąt to jest profil, czyli wysokość opony. Ona jest wyrażona w procentach, to jest pięćdziesiąt procent z tej wartości. R wskazuje, że opona jest radialna, ma konstrukcję radialną. Chodzi tutaj o ułożenie tych, yy, płócien w środku. Yy, i siedemnaście, siedemnaście cali. To jest średnica felgi, średnica opony, średnica felgi, na którą tą oponę trzeba założyć. Dalej mamy dziewięćdziesiąt trzy V. dziewięćdziesiąt trzy to jest indeks nośności. Yy, na, na, na blogu wulkanista kropka p l, jak sobie wpiszecie indeksy nośności, jest cała tabela pokazująca, co dana, yy, liczba oznacza, jaki indeks prędkości. To jest indeks noś-, o, nośności dla jednej opony, yy, nie dla czterech. Yy, trzeba to pomnożyć po prostu przez cztery i sprawdzić, yy, dopuszczalną masę całkowitą dla naszego auta. Dalej mamy indeks z kolei prędkości. Tutaj jest indeks prędkości V. Indeksów prędkości jest mniej. Najpopularniejsze to są indeksy H, T, V, W i Y. T to jest sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, H to jest dwieście dziesięć maksymalna dopręd-, dopuszczalna prędkość, V akurat jest dwieście czterdzieści, W dwieście siedemdziesiąt i szybko powiem Wam jeszcze, że Y jest do trzystu na godzinę. Extra load. Extra load jest to oznaczenie oznaczające oponę wzmacnianą. Yy, często w sklepach internetowych nie znajdziecie tego oznaczenia jako extra load, tylko jako skrót X L. Więc to jest, yy, tożsame. Opona po prostu, yy, tak naprawdę przeznaczona, yy, jest, ma, yy, przeznaczona jest na większą nośność, yy, od standardowej opony w tym rozmiarze dwieście pięć pięćdziesiąt pięć, dwieście pięć pięćdziesiąt siedemnaście. Ta opona jest dostępna również w indeksie bodajże dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć i ona wówczas jest niewzmacniana i dziewięćdziesiąt trzy jest oponą wzmacnianą. Producenci aut typu S U V, z napęd, y, a aut typu kombi i, i, i o mocy powyżej stu pięćdziesięciu koni mechanicznych zalecają zakup i montaż opon właśnie wzmacnianych. Dalej mamy ponownie rozmiar opony dwieście pięć pięćdziesiąt R siedemnaście. Yy, radial to oznacza, że ta opona jest radialna, tubeless oznacza, że opona jest bezdętkowa. Ten, ten znaczek z kolei oznacza, że opona To jest y, trzy, trzy P M F S, tak zwany skrót, czyli płatek śniegu na potrójnym szczycie. On informuje, że mieszanka gumowa, mieszanka gumy użyta do tego, do produkcji opony yy, sprawdzi się w warunkach poniżej siedmiu stopni Celsjusza. Takie oznaczenia muszą posiadać obecnie opony całoroczne i opony zimowe. M plus S to już tak naprawdę żadne oznaczenie yy, na rynku europejskim. To jest skrót od Mud and Snow, czyli błoto i śnieg. Opona yy, M plus S tak naprawdę najczęściej występuje z tym płatkiem na potrójnym szczycie i, i, i tak naprawdę różni się od opony, która nie ma M plus S, tym, że po prostu w tych warunkach błota i śniegu radzi, radzi sobie lepiej niż opona z, yy, bez tego oznaczenia. Yy, ale nie wskazuje absolutnie na to, że czy to jest opona zimowa, całoroczna, yy, na pewno nie. Yy, dalej mamy Made in Romania. Made in Romania, czyli kraj produkcji, zawsze jest, yy, on jest yy, umieszczony na oponie. Różni producenci różni, w różny sposób tą, yy, ten kraj produkcji umieszczają. Yy, czyli opona wyprodukowana w Rumunii. Yy, Pirelli jest, z tego co pamiętam, i Nokian, ze względu na tą nieszczęsną Rosję, starają się ten rok kraj produkcji gdzieś tam maskować i umieszczając go małą czcioneczką gdzieś tam w najmniej widocznym miejscu na oponie. Dalej mamy GeForce Winter dwa. GeForce Winter dwa, czyli nazwa modelu opony, tak jak już wspomniałem. Myślę, że będę z tej opony bardzo zadowolony, nie płaciłem za nią zbyt, yy, zbyt wiele. Z tego co pamiętam, zmieściłem się chyba w, tysiąc, w tysiącu sześciuset złotych. Co mamy dalej? Yy, znowu ten płatek i tak naprawdę ten cały numerek to jest numer D O T, popularnie zwany w branży oponiarskiej. On zawiera informacje na temat tego, w jakiej fabryce, w jakim kraju ta opona została wyprodukowana oraz yy, zawiera też informację, kiedy została ta opona wyprodukowana dokładnie, w którym tygodniu, w którym roku. I tutaj mamy oponę z dwudziestego czwartego tygodnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czyli mamy to mniej więcej yy, czerwiec, lipiec bodajże dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli świeżą oponę. Etykieta, film o etykiecie znajdziecie, znajdziecie również na kanale wulkanista kropka p l na YouTubie. Yy, tą stronę jak już... Aha, tutaj mamy tak jeszcze, o. Mamy jeszcze rotation i strzałeczkę. Yy, opona jest kierunkowa, jak sobie zobaczycie bieżnik. Jodełka typowa dla opony zimowej. Yy, jest oponą kierunkową i po prostu dodatkowo, jakby ktoś sobie sam montował takie opony, jest informacja, w jakim kierunku ta opona powinna być zamontowana, w jaki sposób będzie się toczyć. Czyli będzie się toczyła, o, w takim kierunku. Żebyśmy po prostu przez przypadek lub w wulkanizacji nie trafili na oponę, którą zamontują nam w ten sposób, nie? Na kole. Bo to jest to rotation. Yy, jeżeli macie jakieś jeszcze pytania dotyczące oznaczeń na oponach, piszcie w komentarzu. Yy, napiszcie w komentarzu, ja postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Jeżeli filmik Wam się podobał, subskrybujcie kanał, yy, dajcie łapkę w górę. Tymczasem ja dzisiaj zabieram się za dalsze prace oponiarskie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Hej!